Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi boskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi boskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
11 listopada 1918 roku cztery pokolenia czekały na tą chwilę, na reaktywowanie po 123 latach państwa polskiego. Dla większości stojących tu dzisiaj przy pomniku marszałka te liczby są abstrakcyjne. To wydaje nam się po prostu niemożliwe. Jak bajka o żelaznym wilku. Większość tu stojących urodziła się po II wojnie światowej i trudno nam sobie wyobrazić, że Polski mogło nie być na mapie świata. A jednak to prawda, tak było, cztery pokolenia. To tak, jakby nie dane było żyć w niepodległej Polsce naszym pradziadkom, dziadkom, rodzicom i nam. Data 11 listopada 1918 roku jest datą symboliczną, umowną. Zakończyła się pierwsza wojna światowa, a w Polsce Rada Regencyjna przekazała dowództwo nad wojskiem marszałkowi Józefowi Piłsudskiemu. Po 123 latach odzyskaliśmy niepodległość. I data 11 listopada ma przypomnieć wszystkim Polakom, jak ta niepodległość jest ważna. Niepodległość, która nadeszła w 1918 roku, ale została poprzedzona wieloma krwawymi zrywami, w których tysiące Polaków straciło życie, marząc, by żyć w swoim własnym kraju. Powstanie kościuszkowskie, udział w wojnach napoleońskich, powstania listopadowe i styczniowe. Właściwie krwawiliśmy nieprzerwanie w walce o polskość i o Polskę przez długie 123 lata. Przez 123 lata, kiedy Polski nie było na mapie. A zaraz po odzyskaniu niepodległości musieliśmy się zmierzyć z walką o jej utrzymanie, tocząc walki z bolszewikami i walkę to w dużej mierze dzięki Józefowi Piłsudskiemu wygraliśmy. Co za straszny chichot historii. Po 123 latach doczekaliśmy się niepodległego, w pełni suwerennego własnego państwa, po to, by tę niepodległość i suwerenność po 21 latach ponownie stracić. Nadeszły mroczne lata okupacji niemieckiej, a potem czas quasi niepodległości, ale bez suwerenności pod sowieckim butem.
Jak ważna jest dla każdego państwa niepodległość, prawo do samostanowienia, do obrania własnej drogi rozwoju, można prześledzić, analizując progres, postęp, jakiego państwo polskie doświadczyło wpierw w latach międzywojennych, a potem w już pełni suwerennej Polsce po 1989 roku. Gdy zbieraliśmy się przed pomnikiem marszałka w latach, w których byłem poprzednio burmistrzem Szczecinka, 11 listopada, mimo jesiennej smuty, to była data radosnego świętowania. Nikomu z nas nie przyszło wtedy do głowy, że wkrótce nadejdzie moment, gdy będziemy musieli zupełnie poważnie mówić o potencjalnym, ale niestety realnym scenariuszu. O scenariuszu, w którym będziemy musieli znów przygotowywać się do bronienia naszego kraju. Gdy będziemy już bez pobłażliwego uśmiechu na ustach słuchać analityków mówiących o zagrożeniu kolejną wojną. Ba, będziemy musieli przyjąć do wiadomości, że w jakiejś ukrytej jeszcze formie ta wojna już się zaczęła, już trwa. Przed nami trudne lata. Od naszej mądrości, determinacji będzie zależeć, jak potoczą się losy naszej ojczyzny. Musimy przygotować się na wyrzeczenia związane z koniecznością przekazywania coraz większej części dochodu narodowego na zbrojenia i na unowocześnianie armii. Jak nigdy wcześniej będzie ważna jedność narodowa, przywrócenie praworządności i współdziałanie parlamentu, prezydenta i rządu. Dlatego tak ważne są zbliżające się wielkimi krokami wybory prezydenckie i mam nadzieję, że wybierzemy mądrze. Czeka nas przeorientowanie naszych małych ojczyzn na przeciwdziałanie zagrożeniom, które pojawiły się niespodziewanie, ale są jak najbardziej realne. Dobrze, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Nasze wielkie szczęście, że jesteśmy w NATO. Jednak i tak musimy budować schrony, gromadzić niezbędne żelazne zapasy, poważnie podchodzić do zarządzania kryzysowego, szkolić się w strzelnictwie, uczyć młodzież udzielania pierwszej pomocy, mieć plany związane z zapewnieniem opieki medycznej na wypadek konfliktu zbrojnego. Te tak zwane gry wojenne, które zawsze budziły moje rozbawienie i politowanie, dość nagle przestały mnie bawić. Stały się czymś, do czego musimy podejść z pełną powagą. Mniej bezsensownych sporów, więcej rozsądku i wspólnego działania. Próbujmy w trudnym momencie historycznym pokazać, że potrafimy wspólnie budować dostatni i przyjazny dla mieszkańców kraj. Dostatni, przyjazny, ale równocześnie przygotowany do podjęcia się obrony swojej niepodległości. Nie zapominając o wszelkich zagrożeniach, budujmy dostatni i przyjazny dla mieszkańców Szczecinek. Tak jak w Polsce potrzebne jest jednoczenie się wokół mocnej władzy, tak i w mniejszych i większych miastach powinniśmy wykazać więcej pragmatyzmu i zaprzestać kłótni. Wróg jest znany, to reżim Rosji i Białorusi. To ambicje wielkomocarstwowe Putina i walka o przetrwanie Łukaszenki. Od Sowietów dzieli nas jeden, jedyny bufor – Ukraina.
Kraj dzielnie opierający się rosyjskiej, niczym nieusprawiedliwionej agresji. Kraj ponoszący niewyobrażalne straty i wykazujący się niewyobrażalnym poświęceniem swoich obywateli. Historia Ukrainy jest pogmatwana, pewnie jeszcze trudniejsza i boleśniejsza od tej polskiej, ale historia niepodległego państwa ukraińskiego jest krótka. Niezależnie od naszych trudnych relacji z Ukraińcami w przeszłości, naszą obecną racją stanu jest wspieranie narodu ukraińskiego. Wszyscy jesteśmy zmęczeni wojną i jej konsekwencjami dla Europy i świata. Jednak ta wojna nie może nam spowszednieć. To, czy przez wiele kolejnych lat święto 11 listopada będzie świętem radosnym, zależy w dużej mierze od wyniku tego konfliktu za naszą wschodnią granicą. Dlatego, czy to się komuś podoba, czy nie, dopóki ta wojna nie zakończy się, flaga ukraińska będzie powiewać przed naszym ratuszem. A was wszystkich proszę o wykazanie empatii dla przebywających w Szczecinku Ukraińców. Pomagajmy im tak, jak możemy. Niepodległość nie jest dana na zawsze. Musimy ją pielęgnować, musimy o nią dbać. Ufam, że groźne zawirowania wkrótce się skończą, ale musimy być gotowi na każdy scenariusz. A scenariusze, szczególnie po rozstrzygnięciach wyborów prezydenckich i parlamentarnych w Stanach Zjednoczonych, są naprawdę nieprzewidywalne. Musimy pamiętać o naszej trudnej historii, bo historyczna pamięć jest czymś, co trudno przecenić. Historia to nauka o powtarzających się zdarzeniach. Wyciągajmy z niej wnioski, tak byśmy mogli przed tym pomnikiem spotykać się jeszcze wiele razy, oby w lepszym nastroju, oddając cześć wszystkim tym, dzięki którym możemy cieszyć się największym dobrem, naszą niepodległością. Dziękuję bardzo.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im pieśnią dodawał sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą I pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć już znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc i klaskali w rytm, jak wytrzask poklask ich brzmiał. Lecz ciążył łańcuch, zwlekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Zwalali pomniki, rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. Kto sam, ten nasz największy wróg, a śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milcząc wsłuchany w kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzył na równy tłumów marsz, milcząc wsłuchany w kroków chór, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.